Hey w tej chwili robi nową płytę, wprost formalnie. <laughs> I no, Hey przeżywa wielkie emocje w związku z tym. I chyba wejdziemy w marcu albo w kwietniu na pewno nie, bo w kwietniu mój syn zdaje egzaminy do gimnazjum, więc ja muszę być absolutnie po prostu, będę miała duży stres, więc nie będę mogła nagrywać. Albo w maju, więc jakby nagramy płytę wiosną, a ukaże się jak Bóg da, jeżeli w ogóle ją nagramy i będziemy gotowi się obnażyć przed publicznością, to stanie się to jesienią, późną chyba.
Ale to po raz pierwszy od bodajże 3 płyt zostanie złamana ten zwyczaj nagrywania w Nojszewie bodajże.
Tak, zostanie złamany, bo tam będzie za zimno wiosną, ale nie zostanie złamany ten jakby taki obowiązek ucieczki od miasta i jakby takich standardowych rozwiązań podczas nagrywania płyty, czyli nie będziemy w żadnym studio, tylko pojedziemy do domu, który ma ogrzewanie. <laughs> Po prostu. I tam się zaszyjemy. Być może to będzie gdzieś w okolicy Kazimierza. Zobaczymy. Szukamy w tej chwili jakby lokalizacji. Jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mogli się po prostu wszyscy zaszyć na jakiś czas i po prostu nagrać ten materiał.
To będzie jakieś zaskoczenie? Wiem, że takie pytanie to jest w ogóle.
No ja to nie wiem. Ja nie wiem, ja jeszcze nic nie zaśpiewałam, ja nie wiem, ja słyszę tam przez ścianę, dochodzą do mnie dźwięki. Tak, ja myślę, że na teraz dla mnie jest to zaskoczenie. <laughs> Dla mnie to jest zaskoczenie. Nie wiem, nie wiem w ogóle co o tym myśleć, ale jestem podekscytowana.